Nie liczy się tylko trening na sali. Jeżeli przez 10 lat poświęcisz 10 tysięcy godzin na to, czym się zajmujesz, to nie ma możliwości, żeby ci nie wychodziło. No wiesz, do rozwoju najbardziej inspiruje mnie moja ekipa. Dżemy, warsztaty, wyjazdy. Nasz styl ogólnie nawiązuje do origami style, ale ciągle mocno opieramy się na fundamentach b-boyingu. Dobry b-boy musi mieć swoją drogę, swoją wizję tego, co chce robić. Musi być oryginalny, mieć flavor. Flavor, czyli to, jak się porusza, jego gesty, wszystko, co robi ze swoim ciałem. Tańcem zajmuję się już 8. rok. Jako ekipa działamy razem 6 lat. Według mnie najważniejsze w życiu to mieć pokorę i dystans do siebie. Potem to do ciebie wraca. Na jamie ktoś nagle do ciebie podchodzi, przybija piątkę i mówi, że zrobiłeś niezłego seta. To jest największa motywacja.
Let them know, no, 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 no.